Twarzą w twarz. Wieczór z historią.
Wracam do ciebie zawsze, o moja historio. Pełnaś ty klęsk i zdrady zmieszanych z wiktorią. Chłonę twoją opowieść jak film kostiumowy. Z wypiekami na twarzy szukam treści nowych.
Witam serdecznie. Z tej strony mikrofonu Lech Makowiecki. Kolejny program Twarzą w twarz, Wieczór z historią. Naszym dzisiejszym gościem jest Maciej Szemelowski, artysta plastyk z Sopotu. Ale zanim oddamy mu głos, przywitajmy Macieja Szemelowskiego utworem Pieśń Filaretów do tekstu znanego wszystkim Adama Mickiewicza.
Hej, użyjmy żywota, wszak żyjem tylko raz. Niechaj czara ta złota nie próżno wabi nas. Niechaj czara ta złota nie próżno wabi nas.
Hejże do niej wesoło, chwytaj do dna chyl. Niechaj obiega koło zwiastunka słodkich chwil. Niechaj obiega koło zwiastunka słodkich chwil.
Po co tu obce mowy? Polski pijemy miód. Lepszy śpiew narodowy i lepszy bratni ród. Lepszy śpiew narodowy i lepszy bratni ród.
Wymowa wznieść nie zdoła, dziś na wolności szczyt. Gdzie przyjaźń miłość woła, tam bracia cyt, tam cyt. Gdzie przyjaźń miłość woła, tam bracia cyt, tam cyt.
Cyrkla wagi i miary, do martwych użyj brył. Mierz siłę na zamiary, nie zamiar podług sił. Mierz siłę Na zamiary, nie zamiar podług sił. Hej, użyjmy żywota, wszak żyjem tylko raz. Czara stoi tu złota, a wnet przeminie czas. Czara stoi tu złota, a wnet przeminie czas.
Wnet przeminie czas.
Krew stygnie, włos się bieli, w wieczności wpadniem toń. To oko zamknie feli, to filarecka dłoń. Filarecka dłoń.
A w studiu zapowiedziany wcześniej Maciej Szemelowski, artysta, plastyk z Sopotu. Witamy cię, Macieju.
Witam.
Zapewne domyślasz się, dlaczego przywitałem cię takim właśnie utworem. Dla mnie ty, twój dom zwłaszcza, to jest taka emanacja tradycji polskiej, Polski szlacheckiej. Właściwie twój dom często wykorzystywany do telewizyjnych programów, jesteś scenografem telewizyjnym również, nie wymagał żadnych modyfikacji. Po prostu wjeżdżało się tam z kamerą i nagrywało od razu klimat staropolszczyzny. Macieju, gdyby ciebie ubrać w kontusz, dać ci do boku karabelę, to właściwie z twoim wizerunkiem dostojna broda, szkoda, że państwo jesteście w radiu, a nie w telewizji, sumiaste staropolskie wąsy, no byłbyś właściwie żywcem przeniesiony z XVII wieku. Czy to jest stylizacja, czy to jest jakiś mus, jakiś wybór, jakaś tradycja może?
Proszę Państwa, rzeczywiście, kiedy zbudowałem, właściwie odrestaurowałem w Sopocie ten stary domek, po pewnym czasie zupełnie tak mimo woli stwierdziłem, że ten dom coraz bardziej przypomina dwór szlachecki. Bo i powiesiłem stare obrazy rodzinne, prawda, nie kupione gdzieś w desie, tylko autentyczne, czy fotografie przodków sprzed 100 lat, kiedy fotografia się w ogóle pojawiła. I ten dom nabrał takiego charakteru polskiego, małego szlacheckiego dworku. I tak jak wspomniałeś, wiele tam realizowaliśmy i wspólnie, i z innymi artystami programów muzycznych.
Nawet kiedyś, a propos mojej fizjonomii, chciałem ci przypomnieć, teraz już można reklamować browar gdański, który nie istnieje,
No teoretycznie nie można reklamować otwartym tekstem firm, ale ponieważ browar przepadł w trakcie transformacji, nie ma już go,
ale już nie ma czego reklamować. I wtedy tam sobie zrobiłem taki plakat reklamujący piwo, gdańskie chyba, i widzisz, i wszystko co smaczne <laughs> przepadło.
którego już też nie ma.
I występowałem w stroju w kontuszu szlacheckim.
Ale moje pytanie brzmiało też trochę głębiej, to znaczy z tego, co już zapowiadasz, również geny zadziałały.
Mhm.
Powiedz coś o swoich przodkach.
No to rzeczywiście można się odwoływać dzięki mojemu, mój brat jest takim naszym kronikarzem rodzinnym i osobą, która grzebie w przeszłości. No i bardzo daleko potrafi sięgać. Okazuje się, o czym ja wiedziałem już, że na przykład nasz pradziadek brał udział w powstaniu styczniowym.
No proszę.
Jeżeli chodzi o moich rodziców, prawda, no to już też jest historia. I to teraz bardzo taka aktualna historia, bo dużo się mówi o nazistowskich obozach koncentracyjnych, więc w rodzinie niestety miałem, mama była w Majdanku, wylądowała tam, bo za swoją działalność konspiracyjną. I to też historia prawie, że jak z filmu, bo dziadek mój był znanym dentystą przed wojną w Gdyni. Kiedy wyrzucano ludzi ze Świętojańskiej, prawda, 24 godziny na opuszczenie domu, zostawić klucze i rzeczywiście cała rodzina przeniosła się do Warszawy i tam w Warszawie to jest historia jak z filmu. Na ulicy spotkał mojego dziadka facet w mundurze niemieckim i mówi: panie doktorze, co pan taki smutny? A dziadek mówi: właśnie córkę mi zaaresztowali, siedzi w Majdanku. A mówi: no to proszę pana, ja panu pomogę, bo pan przed wojną mnie leczył, a ja byłem bezrobotny. To był Volksdeutsch. Okazało się potem, prawda? I rzeczywiście dziadek mu wręczył jakiś tam brylant i on wykupił moją mamę z obozu z dwoma koleżankami. Zresztą też była taka historia, że zwrócił uwagę na moją mamę jakiś tam wyższy rangą obozowy i powiedział: słuchaj, ty z twoją nordycką urodą i niemieckim nazwiskiem, ja cię wyciągnę, będziesz sprzątaczką w Berlinie. A moja mama powiedziała: nie, jeżeli ja wyjdę, to wyjdę z moimi koleżankami. Na szczęście udało się, wyszła, ale z kolei zaaresztowano mojego dziadka i mamy siostrę i trafili do Oświęcimia, a to dlatego, że ukrywał się u nich w domu cichociemny. Ktoś doniósł. I tak się stało, że dziadek tam zmarł. Ciotka przeżyła dzięki temu, że pracowała w biurze, notowała, prawda, tych wszystkich wchodzących do obozu, rejestrowała, jeżeli tak można powiedzieć.
I została wyzwolona przez armię sowiecką, obóz Oświęcim, prawda? No ale niestety przez tą samą armię została zgwałcona przez tych żołdaków.
No więc jak mniemam, te nazistowskie obozy bardzo cię bolą, bo ty dokładnie wiesz, kto był sprawcą tych wszystkich nieszczęść.
Tak. Moja mama jak wylądowała w Majdanku, to to był obóz dla Polaków. To samo było potem w Oświęcimiu.
A przypomniała mi się teraz ta historia, kiedy po wojnie już dogasało powstanie warszawskie, właściwie było już rozgromione i przejęto, NKWD przejęło polskich powstańców.
To też moja rodzina niestety miała takie przykre doświadczenie z NKWD.
Powiedz coś o tym.
Muszę jeszcze wspomnieć, że moja mama jak wyszła z tego Majdanka, to wybuchło powstanie i babcia powiedziała jej: idź i walcz. I poszła ze swoją najmłodszą siostrą, która teraz ma 90 lat i została niedawno odznaczona przez prezydenta Dudę odznaczeniem w związku właśnie z udziałem w powstaniu warszawskim. Ale a propos powstania, to w powstaniu również brał udział mój ojciec, który był ułanem, który walczył w kampanii wrześniowej i był w 6. Pułku Ułanów Kaniewskich i walczył pod Kutnem i Bzurą. Ty pisałeś piosenkę, zdaje się. Pod Kutnem.
A tak, o bitwie pod Mławą rzeczywiście.
Tak, muła. I potem przedarł się do puszczy. Po kapitulacji był w partyzantce. To się działo w lasach kabackich. Tam urzędował jego oddział. Aha, a propos tego NKWD, to rzeczywiście mój ojciec został zaaresztowany i to następnego dnia po ślubie moich rodziców.
Podejrzewam. No właśnie, bo
Mieli taki partyzancki ślub w ukryciu, w jakimś tam małym kościółku. Kościół był otoczony przez chłopców z partyzantki i następnej nocy NKWD otoczyło ich i zaaresztowało wszystkich. Kobiety zwolniono. A propos kobiet, to muszę ci powiedzieć, że w tym oddziale służyła szwagierka przyszłego kardynała Wyszyńskiego. I kobiety zwolniono, między innymi moją mamę, a mężczyzn wywieziono do Charkowa i przeżyli z tego całego batalionu tylko dwaj ludzie, mój ojciec i kolega, ponieważ przewożono ich na przesłuchanie takim bydlęcym wagonem i gdzieś na granicy polsko-sowieckiej w nocy w szczerym polu ten pociąg stał długo i oni wyrwali deski z podłogi i w ten sposób uciekli.
no to filmowa wręcz historia.
To jest tak, scenariusz do filmu.
Ale ja cały czas będę przypominał o tym moim pytaniu, bo to mnie zabolało osobiście i nasz Polaków również pewnie wszystkich zaboli. Jak NKWD prowadziło potem twego ojca po upadku Powstania Warszawskiego Opowiedz tę scenę, bo ona mi stoi przed oczyma cały czas.
Tak. Tak. Bo to jest rzeczywiście wstrząsające i to coś nam przypomina współczesną narrację, którą niestety i w naszych mediach niektórych słyszeliśmy.
Narrację.
Więc jak zaaresztowali tych chłopców, pędzili ich przez miasto w piżamach, bo oni w nocy w takim hoteliku spali i wymalowali im na plecach Hakenkreuz. I tak jak ich pędzili przez miasto, to Polacy byli przekonani, że rzeczywiście NKWD prowadzi Niemców, prawda?
I spotykały pewnie ich przykrości z tego powodu.
Faszystów. Tak, no byli opluwani, a to szli nasi polscy chłopcy, wywiezieni potem do Charkowa.
Tak, słyszałem, że przebierali ich nawet w mundury niemieckie, żeby jeszcze to wszystko, jeszcze bardziej okrutnie spreparować.
Przed egzekucją, tak? Często przed... Tak.
No cóż,
No i teraz to wychodzi na jaw, ale po latach dopiero.
może zróbmy sobie chwilę przerwy od tych traumatycznych wspomnień.
Mhm.
Ja może od tego NKWD przeskoczę do czasów współczesnych. Ballada Andrzeja Kołakowskiego, Barda Solidarności, pod tytułem Lot Warszawa-Smoleńsk. Lot Warszawa-Smoleńsk stylizowany jest na pewno w jakiś tam sposób na utworze Wysockiego Moskwa-Odessa. Wyraźne jest zapożyczenie, ale czego się nie robi dla sprawy. Posłuchajmy.
To też wschód.
Znów kwiecień, a więc znowu trzeba lecieć. I znowu ktoś próbuje zepsuć lot. I mówią z Polski, śmieją się na świecie, że lecieć tam to nierozważny krok. I mówią, po co lecieć właśnie tam, gdzie już przed tobą inni polecieli. Że zwykły ze mnie prostak, gbur i cham. Tak wczoraj w telewizji powiedzieli. Zawiozą mnie za darmo do Murmańska. Otwarty dziś przede mną Magadan. Otwarte dzisiaj wszystkie świata państwa. I tylko Smoleńsk nie otwiera bram. A ja muszę właśnie dzisiaj stanąć tam, gdzie słychać jeszcze strzały sprzed pół wieku i dotknąć wciąż niezabliźnionych ran i ziemi, z której ciągle krew wycieka. A oni wciąż, że lecieć nie mam prawa, że lecieć tam to polityczny błąd, że teraz już skończyła się zabawa. Polecieć mi zabrania polski rząd. Ten lot to polityczna przecież sprawa. Pismaków wynajętych zawył chór. Ze zgrozy cała trzęsie się Warszawa i wyje z oburzenia gdański dwór. A nad Smoleńskiem nieprzejrzana mgła. Lot zakazany się zakończył prawie. I nagle huk i grom i błysk i blask.
I cisza, którą słychać wciąż w Warszawie.
W programie Twarzą w twarz, Wieczór z historią gościmy dziś Macieja Szemelowskiego, artystę plastyka z Sopotu. Macieju, bardzo ładnie przeszedłeś z czasów dawnych do współczesnych. Ballada Andrzeja Kołakowskiego nawiązała po trosze do i wyborów w Rosji, i do kolejnej okrągłej już rocznicy Smoleńska. Tak to splata się przeszłość i teraźniejszość, ale wróćmy jeszcze do tej przeszłości. Wiem, nie chcę tego uprzedzać, ale wolę, że sam to powiesz. Co twoja rodzina albo ty mieliście wspólnego z Enigmą, tą słynną Enigmą, która pomogła ocalić tyle ludzkich istnień?
Ano, moja rodzina pochodzi z Poznańskiego. Kuzyn mojej babci, ten słynny Rejewski, był jednym z tych trzech ludzi, którzy rozszyfrowali Enigmę. No a jeżeli chodzi o stulecie, bo w tym roku obchodzimy stulecie państwa polskiego, to muszę powiedzieć, że kolejny kuzyn mojej babci został mężem córki Piłsudskiego. Nazywał się Jaraczewski. Ta pani niedawno zmarła. Piłsudski miał dwie córki, prawda?
No to przy takich konotacjach nie dziwię się, że twoja twórczość również cały czas obraca się w klimatach staropolskich. Wiem, że zajmowałeś się plakatem, robisz wernisaże. Te twoje spotkania, niekoniecznie czwartkowe, u ciebie tam na Placu Rybaków, w tym twoim dworku, przeszły już do legendy. Tam spotykała się zawsze cała elita, cała śmietanka Solidarności, twórców Trójmiasta, tych z sercem po prawej stronie. To tam właśnie u ciebie poznałem Krzysztofa Wyszkowskiego. Tam byli ludzie, którzy tworzyli politykę na bieżąco. Niektórzy z nich odeszli od swoich ideałów. Natomiast takie są realia, że nie wszystkim po drodze było potem z tą polską bogojczyźnianą, z tą polską tradycyjnie pojmowaną, z tym patriotyzmem. U ciebie się wykuwały też pewne pomysły. Najlepszy karykaturzysta polityczny według mnie Andrzej Sowiński, którego pozdrawiamy.
O! Nasz przyjaciel Dobosz.
Dobosz snuwał swoje te wizje i konsultowaliśmy jego rysunki, jego satyryczne rysunki.
I teraz może wspomnę, że autorem wszystkich świetnych okładek twoich płyt jest właśnie Andrzej Sowiński.
Tam tak, to jest człowiek, który jest ideowcem. Tam też spotykaliśmy się z Tomaszem Siwulfem Mierzwińskim, najlepszym blogerem prawicowym tamtych czasów.
Tak, świętej pamięci.
To już ponad 5 lat minęło.
Mhm.
Czyli u ciebie wykuwała się jakaś taka idea na przyszłość Polski. Czy jesteś zadowolony z tego, co teraz się dzieje? Czy trochę zadowolony, czy niezadowolony?
No ta dobra zmiana rzeczywiście napawa nas otuchą. Mamy zastrzeżenia, no ale nie ma idealnych rządów. Chodzi o to, żeby chcieli słuchać takich ludzi jak nas, żeby się nie odwracali od kultury, bo to jest bardzo ważne. Bo tutaj to ja mam duże zastrzeżenia. Wydaje mi się, że niewiele się zmieniło. Obserwuję tu moje środowisko.
Ci, co są na indeksie, to są nadal właściwie, można powiedzieć, są na drugim planie. Ja nie narzekam, bo jeżeli ja tu się nie mogę w pełni realizować, chociaż mam co 2 lata wystawy, to idę w świat.
No właśnie, powiedz mi o swoich sukcesach, bo pomijając to, że wydawałeś albumy z fotografią historyczną, gdzie chodząc po Sopocie na przykład fotografowałeś okna stare i drzwi stare i z tego przepiękne dzieło wyszło. Bardzo zanurzone historycznie.
No albumów na temat Sopotu wydałem parę, 2 z Wojtkiem Fułkiem, a 2 moje autorskie. Ale jeżeli chodzi właśnie o fotografię, no to dzięki mojej córce, która mnie zmobilizowała, zacząłem przez internet wysyłać swoje propozycje, swoje zdjęcia na najbardziej prestiżowe 2 festiwale fotograficzne.
No i pochwal się teraz tym Oscarem fotograficznym.
Pierwszy to jest IPA, to jest w Los Angeles, nazywane Oscarem, czyli tak jak film światowy ma Oscara, tak samo jest i z fotografią. I konkurencja jest potężna, bo tam dochodzi do 10 tysięcy twórców zgłasza swoje prace z ponad 74 krajów i dwukrotnie w 15 roku i 16 dostałem 4 nominacje. Ale jeszcze jest drugi, też bardzo ważny, z tym, że to jest czarno-biała fotografia i to jest Beverly Hill, to jest Spider Wars i tam dwukrotnie również otrzymałem nominację.
No to proszę, Macieju, od razu wskazówkę dałeś wszystkim twórcom. Jeśli czujecie się w Polsce niedowartościowani, wyjdźcie ze swoją twórczością za granicę.
Oj tak. Okazuje się, że poza naszym grajdołkiem jest jeszcze inny świat.
Macieju, no chciałbym z tobą jeszcze dłużej porozmawiać, ale niestety czas nas nieubłaganie goni. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze w przyszłości, opowiemy szerzej o innych twoich projektach. Przecież chociażby Stefan Batory, na którym sam pływałem i pamiętam, <laughs> grałem tam.
I grałeś tam.
Pamiętam, że grafiki patriotyczne też tam zdobiły, między innymi twoje. Ten wspaniały statek to naszą ambasadę pływającą polskości. Wszystko, co dobre i co złe, musi kiedyś się skończyć. Spotkamy się z Państwem, mam nadzieję, za 2 tygodnie. Teraz proponuję na pożegnanie wspaniałą balladę Pawła Orkisza pod tytułem Piosenka o szabli. Konkretnie jest to szabla majora Henryka Szczyglińskiego, a tekst spisany był na klindze tejże.
<laughs> Kłaniam się Państwu.
Żegnamy Państwa.
Niech w księgach wiedzy szpera rabin. Nauka to jest wymysł diabli. Mądrością moją jest karabin, karabin i klinga ukochanej szabli. Mądrością moją jest karabin, karabin i klinga ukochanej szabli. Nie dbam o szarżę, nie o gwiazdkę, co kiedyś mi przystroją kołnierz. Wypiszcie klechdy i powiastki, powiastki, ja biję się jak musi żołnierz. Wypiszcie klechdy i powiastki, powiastki, ja biję się jak musi żołnierz. Nie tęsknię do kawiarni gwarnej, gdzie mieszka banda dziwolągów. Gardzę zapachem buduaru, buduaru, gdzie Ania psoci wśród szezlongów. Gardzę zapachem buduaru, buduaru, gdzie Ania psoci wśród szezlongów. Nie nęcą mnie zalety babin, kobieta zdradną, bierz ją diabli. Kochanką moją jest karabin, karabin i klinga ukochanej szabli. Kochanką moją jest karabin, karabin i klinga ukochanej szabli. Nie jeden wróg miał na mnie chrapkę, a teraz jęczy w piekle na dnie. Ze śmiercią igram w ciuciu babkę, w ciuciu babkę, więc może wkrótce mnie dopadnie. Ze śmiercią igram w ciuciu babkę, w ciuciu babkę, więc może wkrótce mnie dopadnie. Ksiądz niech mnie grzebie albo rabin, żołnierza się nie czepią diabli. Lecz w grób połóżcie mi karabin, karabin i klingę ukochanej szabli. Lecz w grób połóżcie mi karabin, karabin i klingę ukochanej szabli.
Była to audycja Twarzą w twarz.